Czy kiedykolwiek czułaś się odrzucona, oceniona? Zmagałaś się z poczuciem, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, zawsze znajdzie się ktoś, kto cię skrytykuje, kto cię osądzi? Może to były słowa bliskich, może spojrzenia w kościele, a może ten surowy wewnętrzny krytyk w twojej głowie? Wiele z nas idzie przez życie, drżąc przed ludzką oceną, ciągle pragnąc być wystarczająco dobrą. Dziś pragniemy znaleźć wolność od lęku i znajdziemy ją u tej, która mogła się bać, ale wybrała absolutną pokorę i zaufanie Bogu. Szczęść Boże! Witaj w dniu drugim. Dziś prosimy o uzdrawianie miłością, o łaskę zobaczenia siebie tak, jak widzi nas Bóg, a nie krytyczne oczy świata. Jesteśmy już o jeden dzień bliżej do godziny łaski Maryi, która czeka na nas 8 grudnia o godzinie 12. Pamiętaj, że Maryja obiecała w tym czasie wiele i wielkie łaski dla tych, którzy się do niej będą modlić. Naszym duchowym planem działania w tych 9 dniach jest naśladowanie postawy Maryi. Chcemy otworzyć nasze serca na łaskę uzdrowienia miłością, wykorzystując proste i skuteczne sposoby biblijne na radzenie sobie z odrzuceniem, oceną i krytyką. Wierzę, że kluczem do odrzucenia lęku przed ludzką krytyką jest uzdrowienie miłością. To jest jeden z biblijnych sposobów, które omawiam szczegółowo w moim nowym e-booku. Więcej o tym opowiem Ci w dalszej części filmu. Dziś zanurzymy się w pokorę służebnicy, która tę miłość przyjęła. Teraz pomódlmy się razem. Maryjo, Pani Niepokalana, uwielbiamy razem z Tobą Trójcę Przenajświętszą i dziękujemy, że Cię obdarowała wolnością od grzechu pierworodnego. Prosimy Cię gorąco, przyjmij nasze błagania i otaczaj nas swą pomocą i opieką. Amen. Dzień drugi. Maryja, pokorna służebnica.
W Piśmie Świętym czytamy: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 1, werset 38. Pomyśl o tej chwili, w której Maryja wypowiada to fiat. To niech mi się stanie. Nie wiemy, jak drżało jej serce, ale wiemy, że jej odpowiedź była natychmiastowa i radykalna. Oto ja, służebnica Pańska. W świecie, który każe nam być królową wyglądu, szefową w pracy, perfekcyjną panią domu, Maryja wybiera tytuł służebnicy. I tu leży klucz do uzdrawiania miłością. My boimy się ludzkiej krytyki, bo chcemy kontrolować nasz wizerunek. Nasza psychika ciągle mierzy się z ciężarem. Czy jestem lepsza niż ona? Czy mam wystarczająco dużo? Czy jestem godna miłości? Ta obsesja na punkcie bycia ocenianą przez innych prowadzi do głębokiej rany odrzucenia i braku wewnętrznego spokoju. A co mówi nam Maryja, wypowiadając: jestem służebnicą Pańską? Ona mówi: moim jedynym Panem jest Bóg. Moja wartość zależy tylko od Jego miłości, a nie od ludzkiej opinii. W tym leży klucz do uzdrawiania miłością. Powinnyśmy odrzucić sędziego człowieka i przyjąć sędziego, który jest Ojcem. Bóg nie patrzy na ciebie oczami krytyki. On nie widzi twoich błędów w powiększeniu, żeby ciebie osądzać. On widzi ciebie oczami miłości, tej samej miłości, którą obdarzył Maryję, pozdrawiając ją. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Jeśli czujesz się krytykowana, zraniona czy odrzucona, naśladuj Maryję. Złóż swoją wolę i powiedz: oto ja, niech mi się stanie to, co Ty, mój kochający Ojcze, we mnie widzisz i czego dla mnie pragniesz. To jest ten moment uległości i pokory, który uwalnia cię od brania na siebie ciężaru bycia tą perfekcyjną dla innych.
A jeżeli to poczucie osądu i lęku przed oceną jest u ciebie tak głębokie, że paraliżuje twoje życie, to poznaj proste i skuteczne, biblijne sposoby na ich pokonanie. To przejście od lęku do przyjęcia Bożej miłości nie jest łatwe, ale jest możliwe. W moim nowym e-booku Biblijna sztuka zarządzania stresem i lękiem znajdziesz cały rozdział poświęcony temu kluczowemu tematowi uzdrawianie miłością. Jak Bóg widzi ciebie. Pokażę Ci proste, biblijne sposoby na to, by przestać słuchać wewnętrznego i zewnętrznego krytyka, a zacząć słuchać głosu Ducha Świętego. Teraz w specjalnej promocyjnej cenie tylko dla wierzących w potęgę mocy działania Maryi w tym okresie 9 dni przygotowań do Godziny Łaski. Link znajdziesz w komentarzu i w opisie pod filmem. Nie odkładaj uzdrowienia swojej duszy na później. A teraz módlmy się dalej razem.
O Maryjo, pokorna służebnico Pańska, Ty nie bałaś się ludzkiego osądu, bo Twoje serce było utkwione w Bogu. Prosimy Cię, wyjednaj nam u swego Syna łaskę uległości i pokory, abyśmy mogły wypowiedzieć nasze własne fiat na Boży plan, odrzucając lęk przed tym, co mówią o nas inni. Matko, pomóż nam uwierzyć, że Bóg nieustannie widzi nas oczami miłości, a nie oczami surowej krytyki. Niech naśladując Twoją postawę, zdamy się na Jego ocenę i uzdrowimy naszą duszę tą czystą Jego miłością. Amen. O Maryjo, pokorna służebnico, wyjednaj nam u swego Syna łaskę bycia całkowicie wolnymi od lęku przed odrzuceniem i osądem.
O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pamiętaj, godzina łaski to czas, kiedy Maryja pragnie uwolnić Cię od lęku i odrzucenia. Nie zmarnuj tej okazji. Skorzystaj też z promocyjnej oferty e-booka. Ta oferta w tej atrakcyjnej cenie jest limitowana tylko teraz i dostępna przez link w opisie filmu i w komentarzu. Nie odkładaj odzyskania spokoju na jutro. Napisz też w komentarzu, z jakim ludzkim osądem lub krytyką mierzysz się dzisiaj. Wspólnie oddajmy to Maryi, by modlitwa stała się wsparciem dla każdego. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku, gdy do godziny łaski pozostanie już tylko 7 dni. Nie przegap, subskrybuj kanał i do zobaczenia jutro. Błogosławionego dnia.